Idealny malinowy komplet na wakacyjny wyjazd, żeby Wasze zdjęcia robiły totalny efekt wow. Ta malinowa czerwień będzie pięknie, dziewczyny, wyglądała na każdym zdjęciu. Komplet składa się z bluzki hiszpanki na długi rękaw, zakończony, dziewczyny, takim mankietem z gumką, który możemy sobie wywijać tutaj za łokieć i robić sobie taki rękaw 3/4. Góra wykończona też tutaj gumeczką, więc możemy sobie spokojnie odkrywać ramiona lub tą gumkę troszkę dawać wyżej i robić taki dekolt bardziej spokojny. Wszystko wykończone delikatną falbanką. Bluzka jest, dziewczyny, luźniejsza, taka oversize'owa, zakończona na dole, bo mam ją tutaj, dziewczyny, gumką, więc można ją sobie też tak naddawać i zakładać do na przykład jakichś innych spodenek czy spodni. Spódnica to ukryte od wewnątrz shorty i na to mamy dwie warstwy takiej falbany na zewnątrz puszczonej, żeby to ładnie wszystko nam się tutaj układało. To troszeczkę wygląda, zobaczcie sobie, jak taka mini sukienka. Komplet, dziewczyny, jest w dwóch rozmiarach, XS na S i M na L. Bardzo fajnie tutaj pas pracuje, więc on się tutaj uciąga i dopasowywuje do Waszej talii. Materiał to 95% wiskozy i 5% elastanu, więc lekki, zwiewny materiał, właśnie idealny L, bo tamten komplecik jest dostępny. Jak również możecie sobie składać u nas spokojnie zamówienia poprzez wiadomości prywatne. Piszecie do nas na WhatsApp, na Messenger lub klasyczną wiadomością SMS na numer telefonu 511 516 064. Polecam Wam, dziewczyny, nasze media społecznościowe na Instagramie, na Facebooku, jak również na kanale YouTube. Możecie sobie śledzić wszystkie nasze filmiki z nowościami, żeby zainspirować się i kupić sobie coś pięknego do garderoby na nadchodzące lato.